No na pewno tak. Przede wszystkim, że wygraliśmy. Zagraliśmy z tyłu na zero. Ja strzeliłem bramkę. Ale muszę powiedzieć tak, spodziewaliśmy się, że to będzie ciężki mecz. Wiedzieliśmy, że Polonia Głubczyce będzie grała skomasowaną obroną. My będziemy musieli grać atakiem pozycyjnym. Przede wszystkim skrzydłami. Chcieliśmy grać szybko piłką skrzydłami, szukać tych prostopadłych piłek. No i to nam się w zasadzie, w zasadzie udało. Wygraliśmy trzy zero zasłużenie. Jedno, co chcę powiedzieć, to przede wszystkim cieszę się, że drużyna wygrała ten mecz, ale ciężko mi to mówić, mam łzy w oczach, bo strzeliłem bramkę. Jutro mój tata, e, będę obchodził drugą rocznicę jego śmierci. On był całe życie przy, przy mnie, od najmłodszego. Jeździł za mną wszędzie, nawet jak grałem w Arce Gdynia. sześćset pięćdziesiąt kilometrów od mojego rodzinnego domu. Co dwa tygodnie był na moim meczu, był, wspierał mnie. Wiem, że dzisiaj był, był przy mnie. Tato, kocham cię, wiem, że byłeś przy mnie, dziękuję ci. Dziękuję ci Boże za wszystko, dziękuję tato. Także tyle mogę powiedzieć. Niezmiernie jestem wzruszony. Tak, mam swoje lata, ale prawdziwi mężczyźni także potrafią uronić troszeczkę łez. Także czekałem na tą bramkę na pewno kilka, kilka lat, bo nie pamiętam, kiedy ostatni raz strzeliłem. No w Chojniczance, w Odrze. W Odrze jestem od, od, od kilku miesięcy, w Chojniczance ileś tam szmat czasu, można powiedzieć, tą bramkę temu zdobyłem, ale dwa lata mój tato, ja, moja rodzina czekała na to. Bardzo się z tego cieszę. Wiem, że był dzisiaj przy mnie, przy mnie i, i dzięki temu to zwycięstwo i ta bramka.
Wzruszający moment, tato na pewno był z tobą i na pewno bardzo się cieszy, bo Polonia tak naprawdę pierwszą groźną sytuację stworzyła sobie w osiemdziesiątej minucie, a to wynikało z waszej bardzo dobrej gry.
Tak, wiedzieliśmy, że Polonia może jedynie stałymi fragmentami coś działać. Mają kilku tam wysokich graczy, dobrze grającymi głową, ale, ale myśmy dzisiaj zagrali z, z niebywałą determinacją. Muszę powiedzieć, to już czwarty mecz, w którym Odra pokazuje charakter. Zdobywamy komplet punktów. Kibice w końcu mają radość, bo zdobywamy bramki i oby tak dalej. Zapraszam wszystkich już bardzo gorąco w, w sobotę, godzina dziewiętnasta z Pniówkiem na ten stadion. Na pewno łatwo skóry nie, nie oddamy, będziemy walczyć póki sił. Kibice to nasz dwunasty zawodnik i wiemy, że, że nigdy nas nie opuszczą, będą, będą z nami i przez to nam się będzie dużo łatwiej grało.
Wy ten mecz wygraliście nie tylko ładną grą, ale i walką o każdą piłkę, bo zawodnicy Polonii co rusz, nóż się obrócili, to już mieli dwóch zawodników na, na plecach.
Tak, tak jak powiedziałem na początku, Polonia Głubczyce nie zdobyła może dużo punktów, ale, ale zdawaliśmy sobie sprawę, że jeżeli my swoją grą damy im, że tak powiem, uwierzyć, uwierzyć, że mogą coś tutaj zrobić, to będzie, jak to się mówi w żargonie piłkarskim, będzie po nas. A myśmy konsekwentnie grali te dziewięćdziesiąt minut. Być może początek drugiej połowy był troszeczkę słabszy w naszym wykonaniu, tam piętnaście minut gra była, że tak powiem, wyrównana, ale później przejęliśmy tą inicjatywę i skończyło się tak jak, tak jak powiedziałem, trzy zero, zasłużone zwycięstwo. Teraz będziemy się cieszyć w szatni. Od jutra zaczyna się, że tak powiem, akcja Pniówek Pawłowice.
Morale po tym meczu w szatni skoczą?
Na, na pewno tak, morale są dobre, jest bardzo fajna atmosfera. Na pewno kibice śledzą te filmiki na internecie, które, które kręcicie, na pewno bardzo fajna, fajna rzecz, szacunek dla was, bo to fajna rzecz dla, dla kibiców, jak, jak mogą poglądać nas z szatni, za tych, za tych kulis, na, na treningu. Także atmosfera dopisuje, wyniki myślę, że, że nie najgorsze, a może być tylko lepiej, bo jak wiemy, ta drużyna jest e, budowana, że tak powiem, w ostatnim momencie, w ostatnim momencie przed ligą. Wszyscy zawodnicy zostali zgłoszeni, a na to trzeba czasu, żeby to doskonalić, te swoje umiejętności, to, ten nasz system gry i z meczu na mecz może być tylko lepiej i myślę, że to, że to tak wygląda.
Powoli gaszą nam światła, więc dziękuję Ci bardzo i powodzenia.